Czy wiedziałeś, że cebula, tak powszechnie obecna w Twoich codziennych przepisach, może po cichu szkodzić Twojemu zdrowiu? Dla osób, które przekroczyły sześćdziesiąty rok życia, pewne połączenia z cebulą mogą powodować ciągłe zmęczenie, częste migreny, problemy trawienne, a nawet sprzyjać rozwojowi chorób takich jak cukrzyca typu dwa i przewlekłe stany zapalne. W tym filmie ujawnimy pięć powszechnych produktów, które w połączeniu z cebulą mogą wywołać niebezpieczne skutki w Twoim organizmie i prawdopodobnie nikt nigdy Cię przed tym nie ostrzegł. W tym materiale ja, doktor Józef Nowak, ujawnię niebezpieczne błędy w stosowaniu cebuli, o których nigdy Ci nie mówiono. Wszystkie oparte na poważnych badaniach naukowych, wyjaśnione w prosty sposób, zrozumiały dla każdego. Jeśli chcesz się przekonać, czy cebula sabotuje Twoją dietę bez Twojej wiedzy, polub ten film już teraz. Być może Twoje ciało woła o pomoc. Możliwe, że nigdy nie przyszło Ci do głowy, że tak proste połączenie jak cebula z surowym czosnkiem może kosztować Cię zdrowie. Prawda jest taka, że dla osób po sześćdziesiątce organizm nie reaguje już tak jak dawniej. Trawienie staje się wolniejsze, wątroba bardziej wrażliwa, a drobne codzienne wybory mogą prowadzić do poważnych konsekwencji. Cebula sama w sobie to potężny składnik. Czosnek, znany ze swoich korzyści dla krążenia, również ma silne właściwości. Problem tkwi właśnie w sile tego duetu, szczególnie gdy jest spożywany na surowo i regularnie. Oba te produkty są bogate w związki siarkowe. To właśnie te substancje nadają im intensywny zapach i charakterystyczny smak, ale też odpowiadają za przeciążanie wątroby. U młodszych osób organizm potrafi sobie z tym poradzić. Ale u tych, którzy przekroczyli sześćdziesiątkę, skutki mogą być zupełnie inne. Nudności po posiłkach, dyskomfort w jamie brzusznej, uczucie ciężkości, zmęczenie zaraz po jedzeniu. Wszystko to może być sygnałem, że twoja wątroba pracuje zbyt intensywnie i prosi o pomoc. Badanie opublikowane przez Song i współpracowników w roku dwa tysiące ósmym wykazało, że wysokie spożycie tych związków siarkowych może zmieniać działanie enzymów wątrobowych, utrudniając jej naturalną funkcję. To oznacza, że zamiast pomagać, połączenie cebuli i surowego czosnku może sabotować twoje zdrowie i to zupełnie bez twojej wiedzy. A co gorsza, to złe samopoczucie narasta powoli i często przypisywane jest starzeniu, podczas gdy w rzeczywistości wszystko zależy od tego, co kładziesz na talerz. Jeśli kiedykolwiek odczuwałeś dyskomfort lub złe samopoczucie po zjedzeniu cebuli z surowym czosnkiem, napisz w komentarzu słowo wrażliwy. To pomoże mi zrozumieć, na ile ten film jest dla ciebie pomocny.
i może ostrzeże innych z naszej społeczności. Odżywianie to temat zawsze bardzo ważny dla naszego zdrowia, dlatego przez ograniczony czas zostawię w pierwszym komentarzu przypięty bezpłatny e-book pięćdziesiąt produktów przeciwnowotworowych i jak mogą one chronić Twoje zdrowie. Pobierz go teraz i zacznij zmieniać swoją dietę już dziś, aby żyć dłużej i szczęśliwiej. A teraz porozmawiajmy o połączeniu, które wiele osób uważa za wyrafinowane. Cebula z serami dojrzewającymi. Wyobraź sobie pyszną pizzę z parmezanem, czerwoną cebulą i odrobiną oliwy z oliwek na wierzchu. Pyszne, prawda? Ale ta mieszanka może ukrywać cichą pułapkę dla twojego mózgu. Sery dojrzewające, takie jak gorgonzola, provolone czy sam parmezan, są bogate w tyraminy. Ta substancja, w połączeniu z cebulą, może nasilać zmiany w naczyniach krwionośnych mózgu. Efekt: częste bóle głowy, napady migreny, a nawet uczucie ucisku w głowie lub oczach. Według badania opublikowanego przez Martineza i jego zespół w roku dwa tysiące dziewiątym istnieje bezpośredni związek między spożywaniem produktów bogatych w tyraminy a wzrostem epizodów bólu głowy, zwłaszcza u osób starszych. Dzieje się tak, ponieważ tyramina wpływa na neuroprzekaźniki odpowiedzialne za regulację napięcia naczyń krwionośnych. A u osób wrażliwych wystarczy jeden kawałek pizzy lub lasagne z dużą ilością sera i cebuli, aby wywołać objawy, które potrwają wiele godzin, a czasem nawet dni. Zwróciłeś kiedyś uwagę, czy te bóle głowy pojawiają się po konkretnych daniach? Czasem to, co wydaje się drobną niedyspozycją, może być reakcją twojego organizmu na chemiczne przeciążenie. Nie chodzi o to, żeby nigdy więcej tego nie jeść, ale raczej o obserwację częstotliwości i, co najważniejsze, tego, jak się czujesz po posiłku. Bo w tym przypadku zapobieganie może oznaczać życie z większą energią i mniejszym bólem. A jeśli do tej pory byłeś zaskoczony, kolejna informacja może poruszyć twoje kulinarne wspomnienia. Cebula smażona, panierowana lub karmelizowana. Wielu z nas dorastało, czując ten pyszny zapach w kuchni, cebula rumieniąca się na patelni, często z odrobiną cukru dla karmelizacji, lub panierowana i podawana z ziemniakami. Tak, to smaczne, ale też niebezpieczne. Kiedy cebula jest poddana wysokiej temperaturze, przechodzi przemianę chemiczną. Traci dużą część swoich naturalnych przeciwutleniaczy, tych, które chronią ciało przed starzeniem i stanami zapalnymi, a w ich miejsce pojawiają się substancje zapalne, takie jak akrylamid. Ta substancja powstaje szczególnie w produktach bogatych w naturalne cukry, gdy są smażone lub pieczone w bardzo wysokich temperaturach. A problem polega na tym, że akrylamid jest powiązany z chorobami zwyrodnieniowymi, a nawet rozwojem niektórych typów raka. Tareke i współpracownicy w badaniu z roku dwa tysiące drugiego jasno wykazali związek między powstawaniem akrylamidów a niewłaściwym przygotowywaniem warzyw takich jak cebula. A sprawa jest jeszcze poważniejsza dla osób po sześćdziesiątce, ponieważ organizm ma tendencję do kumulowania większej liczby uszkodzeń zapalnych z biegiem lat. To oznacza, że potrawa pozornie nieszkodliwa może dzień po dniu niszczyć twoje zdrowie. Jeśli myślałeś, że smażona cebula jest zdrowa, napisz poniżej w komentarzu „Myślałem, że zdrowa”. Może się to wydawać drobiazgiem, ale podzielenie się swoim doświadczeniem może otworzyć oczy wielu osobom, które powtarzają ten nawyk, nie zdając sobie sprawy z ryzyka. A skoro mowa o daniach pozornie lekkich, musimy zwrócić uwagę na połączenie, które pojawia się w wielu sałatkach, zupach i daniach regionalnych – cebula z kukurydzą. Kukurydza, choć naturalna, ma wysoki indeks glikemiczny. Oznacza to, że szybko podnosi poziom cukru we krwi. A kiedy zostaje połączona z naturalną fruktozą zawartą w cebuli, ten efekt jest jeszcze silniejszy. Rezultatem może być prawdziwy skok poziomu glukozy, a następnie jego gwałtowny spadek, co prowadzi do zmęczenia, zawrotów głowy i z czasem sprzyja insulinooporności oraz rozwojowi cukrzycy typu dwa. Dla osób powyżej sześćdziesiątego roku życia, zwłaszcza prowadzących siedzący tryb życia, te wahania poziomu cukru we krwi mogą być niebezpieczne. Według Harvard Health Publishing w publikacji z roku dwa tysiące osiemnastego diety o wysokim indeksie glikemicznym są bezpośrednio związane z podwyższonym ryzykiem rozwoju cukrzycy typu dwa u osób starszych. A co najbardziej zaskakujące, wiele z tych połączeń występuje w daniach uważanych za lekkie, takich jak zimne sałatki z czerwoną cebulą i zieloną kukurydzą czy słodkawe zupy. Ta sałatka z kukurydzą i cebulą, którą zawsze przygotowywałeś z taką troską, może nie być tak nieszkodliwa, jak się wydaje. Czas przyjrzeć się składnikom z większą uwagą, zawsze myśląc o tym, jaki mają wspólny wpływ, a nie tylko indywidualnie. W końcu nasze ciało odczuwa każdy wybór i reaguje coraz intensywniej wraz z upływem lat. A jeśli nadal uważasz, że zagrożenie kryje się tylko w słodyczach i potrawach smażonych, zwróć szczególną uwagę na ostatnie połączenie na dziś. Może ono występować w tej tradycyjnej niedzielnej potrawie, pełnej wspomnień, cebula z wędlinami. Niezależnie od tego, czy chodzi o smażoną kiełbasę, fasolę z boczkiem, parówki w hot dogu czy salami na śniadanie, obecność cebuli w tych daniach może nadawać im wyjątkowy smak, ale jednocześnie tworzyć niebezpieczną pułapkę chemiczną. Podczas gotowania azotyny i azotany obecne w wędlinach reagują z naturalnymi związkami cebuli i pod wpływem ciepła ta kombinacja może tworzyć nitrozoaminy. Substancje te są uznawane za rakotwórcze i szczególnie szkodliwe dla układu pokarmowego. Dla osób starszych, które już zmagają się z zapaleniem żołądka, refluksem, wrzodami lub mają historię problemów żołądkowych, ryzyko jest jeszcze większe. To tak, jakby osłabiony już organizm otrzymywał podwójny cios, przetworzoną żywność i cichą reakcję chemiczną wewnątrz ciała. Badanie Trickera i współpracowników, opublikowane w roku dwa tysiące piątym, wykazało dokładnie, jak łatwo dochodzi do powstawania nitrozoamin w prostych, codziennych daniach. A co najbardziej niepokojące, nie ma smaku ani zapachu, który by zdradził to niebezpieczeństwo. Ono tam jest ukryte, gdy delektujesz się czymś, co uważasz za nieszkodliwe. Czy ta tradycyjna niedzielna potrawa jest bardziej toksyczna niż się wydaje? Czasem to, co karmi nasze wspomnienia, może szkodzić ciału i trzeba znaleźć równowagę między tradycją a wiedzą. Nie wszystko musi zniknąć z twojego stołu, ale zrozumienie wpływu niektórych połączeń może stanowić różnicę między zachowaniem zdrowia a gromadzeniem cichych stanów zapalnych. Teraz, gdy już wiesz, jak te pięć połączeń z cebulą może wpływać na twoje zdrowie bez twojej wiedzy, nadszedł czas, aby spojrzeć na swój talerz z większą uwagą i troską. Nie chodzi o to, aby przestać jeść cebulę, ale o to, aby nauczyć się jej właściwego używania, z umiarem, świadomością i dbałością o swoje ciało. Jeśli ten materiał w jakikolwiek sposób Ci pomógł, nie zapomnij zostawić lajka, zasubskrybować kanał, aby nie przegapić kolejnych filmów. A jeśli dotarłeś aż tutaj, napisz w komentarzu „Kocham cebulę”. Wtedy będę wiedział, że jesteś częścią naszej społeczności, która naprawdę dba o swoje zdrowie. I uwaga, film, który pojawia się teraz na Twoim ekranie, ujawnia coś, o czym prawie nikt nie mówi. Nigdy nie spożywaj cynamonu w tych siedmiu formach, zwłaszcza jeśli masz już ponad sześćdziesiąt lat. Kliknij teraz i dowiedz się, dlaczego może to powodować poważne choroby, zanim będzie za późno. Do zobaczenia.